Wow, stąd widać całą Smilandię. Tylko popatrzcie, jestem u siebie na wieży i będę skakał do tamtego małego jeziorka, to znaczy basenu mojego na domie. Zobaczymy, czy doskoczę. Trzymajcie kciuki, widzowie, i wciśnijcie łapeczkę w górę i trzymajcie się mocno, bo będzie gorąco. Zobaczymy, czy dam radę, także wy klikacie łapeczkę, a ja skaczę. trzy, dwa, jeden, lecę, bum! Tak jest, trafiłem! To dzięki wam, widzowie, dzięki waszym łapeczkom. Dziękuję wam bardzo. Ej, ale ja się wam dzisiaj odwdzięczę. Słuchajcie, dzisiaj poznamy takiego bardzo, bardzo bogatego Minecraftowicza. Tutaj u nas obok Smilandii postawił nowy swój pałac. Zaraz wam go pokażę. Ogólnie mamy plan na niego razem z Alkiem, także na razie idę po Alka, słuchajcie. No i wybierzemy się wtedy do tego bogatego pana. Sami zobaczycie, jest naprawdę bogaty. Ma swój jacht, swój samolot i jakieś pięć samochodów różnych fajnych marek. Przejeżdżał tutaj koło Smilandii, to każdy się pytał, kto to jest. Także my dzisiaj tego pana poznamy. Oczywiście zanim jeszcze tutaj dojdę do Alka, o, to właśnie Alek ma tutaj nas... Yy, w ogóle co to za zielone kropki są na jego domie? To on tutaj przemeblowanie zrobił, czy o co chodzi? On tutaj na tym przycisku ma taki czerwony kolorek jak subskrypcja. Widzowie, nie zapomnijcie nacisnąć subskrybera, bo to też jest bardzo, bardzo ważne. Dobijamy na moim kanale trzysta tysięcy na trzysta tysięcy. Szykuje się fajna niespodzianka dla, dla was, także kliknijcie, jeżeli możecie i oczywiście jeżeli chcecie, a ja zadzwonię w ten dzwonek. Ogólnie koło subskrypcji też jest dzwonek, także jak go wciśniecie, to was żaden odcinek nie ominie. Także kliknijcie, a my wchodzimy. Alek, halo, ty słyszysz? Ja dzwonię do ciebie.
O, Sebek, dobrze jesteś, jaju. E, patrzę się stało z moim domem, ty.
No właśnie, właśnie widziałem. Wyobraź sobie, że nie wygląda to zbyt dobrze. Co to są za ślady zielone?
No właśnie nie wiem, no muszę to potem sprawdzić, bo ja spałem, budzę się, a tu mam zielono nagle.
Dziwna sprawa. Ej, słuchaj, dzisiaj e, ty jeszcze nie widziałeś bogatego villagera, nie?
No nie widziałem, ale wiem, co planujesz.
Słuchaj, słuchajcie, tak, planujemy tutaj normalnie, bo my z Alkiem widzieliśmy go tylko przez szybę w samochodzie i nic więcej normalnie.
E, planujemy.
A dzisiaj podejdziemy do jego rezydencji, także co? Myślę, że nie ma co czasu tracić. Masz przygotowane to, co ci mówiłem?
Yy, chodzi ci o...
Tak, tak, o ubiór, o ubiór.
Tak? Tak?
Nic więcej widzom nie zdradzaj, widzowie będą oglądać, to będą wiedzieć, o co chodzi.
O, no to mam, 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 mam.
Także Alek weźmie, ja już mam, ja już mam przygotowane, spójrzcie, jestem normalny, nie? Nic mi nie jest, ja wam pokażę.
A to mam wziąć teraz?
Nie, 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 nie ubieraj go teraz, nie ubieraj go teraz, to dopiero na miejscu.
Ale wyjąć...
Ja też założę swoje na miejscu, a w ekwipunku nic nie mam, wyobraźcie sobie.
Okej.
Normalnie jestem normalnym sebkiem, zobaczycie, kim ja będę za chwileczkę. Dawaj, Alek, bo nie ma czasu, zabieraj te, to, to, to coś.
Dobra, biegnę, biegnę.
No i nie mów, nie mów, co ty wziąłeś.
Nie, nie mówię, nie mówię.
<laughs> Tajemnica, tajemnica, widzowie, tajemnica, ale za chwilę tą tajemnicę się dowiecie, jaka to jest tajemnica.
Tu jest zrobię cięcie.
Dobra, a teraz my zmierzamy normalnie do tego bogatego villagera. On niedaleko w sumie mieszka, tylko kawałek lasem trzeba przejść. Chyba że, ty, chyba że widzą z góry pokażemy, co?
No dobra, możemy, możemy.
Dawaj, musimy wejść tylko na mój skin, albo na Patty, albo na SmileSlowa, albo na Alka i z tych skinów będzie widać tą rezydencję. Naprawdę jest wielka, jest co podziwiać, nie? Tylko na górę jak my wejdziemy, jak my wejdziemy na te skiny?
No, na pewno jest piękna.
Chyba że tutaj, na tą górę po prostu.
E, schodki mamy.
Jak?
Po schodkach możemy, schodki tu są.
No tak, tak, ale po, na skiny, wiesz? Tutaj to idzie wejść, ale na skiny nie wiem, czy tutaj jest jakakolwiek drabinka, chyba nie.
A,
O, w ogóle tu zamki kiedyś nagrywaliśmy.
chyba nie. O, zamki są, ty.
Dobra, a propos zamków, to popatrzcie na ten wielki zamek ogromny! Właśnie o tym wam mówiłem. Słuchajcie, tutaj...
Czekaj.
No.
Tego nie widzę. Czekaj, czekaj.
Nie widzisz go, no to musisz zasięg renderowania zwiększyć.
Lornetkę, lornetkę potrzebuję.
Nie ma lornetki. Patrzcie, widzowie. To jest właśnie ten zamek bogatego villagera. Tak on się prezentuje. Tutaj ma samochody. Patrzcie, jakie kozackie. Ty, tam jest Bugatti Veyron tam stoi. I jeszcze ja cię kręcę, Rolls Royce i tam Lamborghini widzę.
No, fajne auta, fajne.
E, ty, a on gdzieś niby samolot ma, słyszałem. Ty, tam stoi jego samolot prywatny?
Samolot? Co ty gadasz?
Naprawdę, naprawdę ci mówię.
Prywatny odrzutowiec ma?
No, tylko czekaj, musimy jakoś tutaj zejść, żeby się nie rozwalić.
Ej, widzę stąd, widzę stąd kawałek, ty.
No kawałek tam widać, ale ty, jak tu zejść, żeby się nie rozwalić?
E, a gdzie ty jesteś tutaj? Patrz, musisz tutaj zejść, patrz, tu.
No, na, na dół, a masz wodę?
E, nie, ale mam łapkę. Lecz!
Eee, oszalałeś! Ej, dobra, przeżyłem, masz szczęście, bo jakbym, jakbym padł, to byś miał problem.
Przeżyłeś?
Dawaj, zeskakuj.
Teraz ja lecę.
A ty padniesz.
O.
<laughs> Dobra.
A mi nawet serduszek nie zabrało.
Alek, dawaj po drzewie. Drze- drzewa są wysokie, będzie widać normalnie z góry wszystko, także idziemy, musimy się skradać i też nie możemy za blisko podchodzić, bo ten bogaty villager ma ochronę i ta ochrona zaraz za nami ruszy, jak nas tylko zobaczą, także my nie możemy im się pokazywać.
Musimy się skradać.
Tak, z góry normalnie z drzewa pokażemy widzom, jaki to jest normalnie samolot. O, jestem, jestem, widzę samolot, widzę samolot, jest, jest, jak wielki! O panie, ty, to jest, to jest ten, to jest ten szybki, co leci ten tysiąc kilometrów na godzinę. Gdzie jesteś, Alek? A idziesz.
Za tobą, za tobą jestem.
Patrz, to jest ten pasażerski, on o chyba osiemnaście osób mieści z tego, co słyszałem i czytałem.
Wow. A to cała jego ekipa tam się mieści.
A tam... No, a tam normalnie ochroniarze stoją, widzicie? Przed tym zamkiem. On jest bardzo, bardzo strzeżony.
O, patrz, wychodzi, wychodzi. Patrz, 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 patrz.
Wychodzi? Ej, rzeczywiście, to jest ten bogaty villager, patrzcie się, to jest jego, jego całość, cały zamek, e, wszystko, wszystkie samochody, samoloty, to jest właśnie tego gościa, on nawet kasę ma na plecach, ej, on jest naprawdę bogaty, on jest kasiasty jak nie wiem.
No bogaty wyszedł.
Wszedł z powrotem do zamku, no i słuchajcie, my ogólnie z Alkiem nie chcieliśmy wam zdradzać na początku planu, ale już teraz wam możemy go przedstawić.
Wrócił się, no.
A więc tak, plan mamy taki, żeby wejść do tego zamku i w tym zamku jest bardzo, bardzo duży skarbiec. Jest tam ukryte naprawdę dużo pieniędzy i my z Alkiem chcemy je po prostu sobie wziąć, nie ukraść, wziąć.
No tak.
Wziąć, pożyczyć.
Ja potrzebuję na naprawę domu.
Tak. No, no najwyżej kiedyś, kiedyś się odda, nie? Kiedyś się odda, jak będę miał, to oddam, ale tak ja bym na razie wziął, bo nie mam.
My tylko pożyczamy.
Tylko jest jeden mały zasadniczy problem. Ten zamek jest bardzo, bardzo duży. Tam u góry nawet są jakieś domy i nie wiadomo, gdzie ten skarbiec jest. W tym jest ca- cały problem, nie? Także be- be- będzie problem.
No to musimy jakoś się rozejrzeć.
Najpierw z yy, dostaniem się, ale na to mamy plan. Alek, ubieraj. Ubieraj to, co ci mówiłem.
Tak, już ubierać?
Chodź tutaj, chodź tutaj na ziemię, chodź tu na trawę, żeby nikt nie widział.
Dobra, dobra.
Tak, no i przebieraj się. Już.
Tak, dobra, przebieram się, uwaga, cyk.
Ja się przebrałem, patrzcie widzowie, tak wyglądam, a Alek w garniturze, a ja jestem królem.
O. Co ty za królem jesteś? Jestem twoim kim?
Tak, słuchaj, ty będziesz robił za mojego ochroniarza, rozumiesz?
A, dobra, mogę być ochroniarzem, no.
I my przychodzimy do tego villagera w interesach, bo chcemy, chcemy, nie wiem, powiem mu, że kupić ten cały zamek jego.
O, tak, albo pohandlować, stworzyć handel między nami.
No zobaczymy, zobaczymy na co on się zgodzi. No i słuchajcie, jak już wejdziemy do tego zamku, to mu powiem, że chcę się rozejrzeć. Jak chcę kupić zamek, no to muszę się rozejrzeć. Wtedy mamy zadanie znaleźć wejście do skarbca. Rozumiesz to? Jak znajdziemy wejście do skarbca, to wtedy musimy go jakoś zagadać.
No.
To twoja broszka będzie.
Tak, ja go zagadam wtedy, no.
Wtedy ja idę, zabieram kasę, wtedy ja go zagaduję, ty idziesz, zabierasz kasę i uciekamy stamtąd. Plan jest prosty jak drut, tylko panie, czy my go wykonamy?
Dobra.
<laughs> Nie wiem, czy nas ochroniarze wpuszczą, nawet jak jestem w przebraniu króla. Dobra, ale ci, co nie spróbują, no to mają pecha, no ja, ja zawsze próbuję.
No dokładnie. Kto nie ryzykuje, ten nie idzie do szkoły trochę.
E, dobra. E, E, <laughs> dobra, może tak być.
E.
Okej, no to co, Alek? Teraz pełna powaga, zmieniamy głos. Ty jesteś moim ochroniarzem, ja jestem królem, który chce kupić ten zamek. Zobaczymy, czy nam się uda, czy ci ochroniarze w ogóle nas wpuszczą. E, dobra, pełna powaga. Ej, nie umiem powagi trzymać, no ale dobra, idziemy, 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 idziemy.
Okej, okej.
E, dzień dobry, dzień dobry, witam pana ochroniarza.
Wiesz, głos zmienić, głos zmienić miałeś.
A, tak, rzeczywiście. Proszę pana, my przyjechaliśmy do właściciela tego zamku. Chcielibyśmy cały ten zamek wykupić razem z samochodami i z samolotem. Czy możemy wejść? Nie będzie problemu? Eee...
Dokładnie tak.
Tak? E, tu ten villager powiedział?
Nie, to ja.
A to ty. E, dobra, nieważne. E, o, dzień dobry, dzień dobry. Witam, my byliśmy umówieni na kupno tego zamku.
E, dzień dobry, witam.
My byśmy chcieli kupić ten zamek, proszę pana. Oferujemy panu tryliard dolarów. Czy jest pan...
O, zadowolony.
Ej, ile to jest? Ja nawet nie wiem, co to jest trylion. Co ja mu powiedziałem?
E, takie ponad, po, ponad miliard, takie milion miliardów.
Ile to pieniędzy? Co? Ej, a skąd my tyle weźmiemy? <laughs> Przecież my, my nawet dziesięć tysięcy nie mamy.
E,
Ale dobra, cicho. E, tak, proszę pana, oferta jest aktualna, oferta jest aktualna i mam pytanie, czy mogę rozejrzeć, bardzo przyjazna okolica, bardzo mi się podoba ten obiekt i czy mogę się rozejrzeć e, w zamku i oczywiście na zewnątrz, bo widziałem tam jeszcze samochody, ale chodź, idziemy najpierw samochody pooglądać.
ja nawet nie mam pięciu złotych. No, a my się rozejrzymy tutaj, ja muszę dopilnować.
Proszę pana, ale to wszystko jakbym już kupił, nie? Zapraszam tutaj, proszę pana, za, za nami, za nami. Jakbym to wszystko już kupił, to samolot i, i te pojazdy przechodzą do mnie, tak? Tak, panie villagerze? O, kiwa, że tak, dobra, super. No to ochroniarzu, otwórz drzwi, chcę zobaczyć środek, jak to wygląda w tych autach.
Widać, się zgadza.
Ej, ja już widzę, że jest naprawdę grubo.
Ja chcę niebieski.
Ej, patrz, villager wsiadł, ten bogaty. On jedzie?
Aha.
On będzie jeździł ty?
I co?
Patrz, jedzie.
Bo jak się jeździ tym może?
Jedzie Bugatti, jo, ej, ale to jest klasa, nie?
Ja, jak zasuwa, ty.
Patrz, jak on sobie jedzie elegancko. I ja cię kręcę, on ma naprawdę pieniędzy pełno, nie? Patrzcie, teraz cofa na parking, cofa na parking.
No, to...
Dobra, ochroniarzu, jedziemy Rolls Royce'em.
To widać jak jeździ, że jest bogaty.
Wsiadaj do Rolls Royce'a, ty, mamy okazję się przejechać Rolls Rollsem.
Tak? Dobra, to ty, kto kieruje, ty czy ja?
Nie mogę wsiąść nawet, chłopie. Nie, nie stać mnie na to auto. <laughs> Bieda.
O nie, najgorzej, Sebek.
Jestem biedny, Alek. Jestem biedny, nawet wsiąść nie mogę do tego auta. Wow, ale miałem ścinkę, lag, ale dobra, wszystko już jest w porządku. A spróbujmy tym, może Lamborghini się przejechać. Ej, do Lamborghini mogę wsiąść.
Dobra.
Patrzcie, do tamtego Rolls Royce'a bogatszego już nie mogłem, ale do Lamborghini mogę. Tylko czy jechać mogę? Ej, jadę! Jadę! E, e, stanął, ej, nie, już villager, villager mi zablokował, o chłopie, dobra, wysiadaj, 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 przesadziliśmy chyba.
Jo, dawaj, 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 do przodu, do przodu, do przodu. No dobra, wysiadam, wysiadam, okej, okej.
E, dobrze, panie villagerze, a więc tak, auta, wszystko w porządku, jeszcze samolot, jeszcze samolot, ale dawaj, próbujemy <laughs> samolotem.
Dawaj do samolotu, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, ej, ale fajnie, możemy sobie posiadać.
Czekaj, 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 dobra, jestem.
Jaki samolot, o chłopie, ty! Normalnie siedzę za tobą.
Czemu siedzimy razem?
Czekaj, ja idę za kierownicę, idę za kierownicę obok ciebie, czekaj, czekaj, a ty dziwnie siedzisz. Tyk, jestem, jestem za kierownicą!
Dobra. I co, prowadź, prowadź, dawaj.
<laughs> Ej, ale nie, nie idzie, nie idzie, nie idzie. Ten villager ma kluczyk, on nam nie da, dopóki my tego nie kupimy, nie damy kasy.
A, szkoda, by się polatali.
Ty, a na pasażera? Patrz, ej, na pasażera możesz wsiąść. O stary, jaki to jest full wypas.
O, siema.
Ej, ja chcę to mieć, ja chcę to mieć. Chcę to mieć.
Ja też chcę mieć jakiś samolot.
Słuchaj, Alek, Alek, jak weźmiemy kasę od niego, nie?
No.
Yy, weźmiemy, pożyczymy, to sobie taki kupimy, co?
Aha. Dobra, jestem za i będziemy latać w całej Smilandii.
Dobra, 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 z Alkiem jestem ugadany, słuchajcie. No to plan mamy wyśmienity, dogadany, okej.
No mamy super, dobra, to dawaj do środka.
Pa panie villager, panie villager, z samolotem wszystko w porządku, wszystko w porządku. A pytanko, panie villager, a możemy tym się przelecieć? Możemy na próbę, jazdę próbną zrobić.
No właśnie, proszę.
Możemy, panie villagerze? O, wyciągnął tabliczkę, coś pisze. Ej, chyba nam da, stary, piąteczka, piąteczka, polecimy, polecimy.
Ej, da nam, da nam, będziemy latać, będziemy latać.
Dobra, coś napisał? Nie, e, a, nie możemy.
A, a.
A,
Prze- a, e, okej.
E, dobra, to Ochroniarzu, do zamku. Idziemy jeszcze zamek obejrzeć.
Tak jest, szefie, już idę.
Dobra, ja nie muszę latać tam tym samolotem, to i tak ja mam milion takich samolotów, mi on niepotrzebny.
Królu za mną.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Halo? Ochroniarzu?
No tutaj, po schodach. A.
W jakichś schodach? Tu nie ma schodów. <laughs> A tu.
Jak nie ma schodów, po prawej stronie masz.
Tu, a my idziemy tędy, my idziemy tędy. Panie villagerze, prowadź pan, prowadź pan, oprowadzaj po tym zamku, gdzie co jest.
A, dobra.
Ja się rozejrzę, mój ochroniarz się też rozejrzy. E, ochroniarzu, idź, e, idź, porozglądaj się, ja z panem właścicielem będę chodził, dobra?
Okej, okej, dobra, tak jest, tak jest.
Dobra, ja tu, ja tu z panem tu pochodzę, biznesy porobię. E, czy tutaj coś jest? To są zwykłe piece, dobra. O, jaki kominek ładny, no, no, no. Ładnie, pięknie. Ej, można tu jeszcze na piętro wyżej wejść. Dobra, to idę tutaj wejść, zobaczyć. Szukamy sejfu, szukamy sejfu. Widzowie, rozglądajcie się razem z nami. E, tutaj, o, guzik, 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 naciskamy. Czy coś się dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Pani villager, pani villager, co to jest? Tu jest jakaś kwiaciarnia, czy o co chodzi? Dobra, idziemy wyżej, idziemy wyżej, tu jeszcze można wyżej, można wyżej, dobra, no to idziemy na górę. O, ale, dobra, tutaj jest ochroniarz, znaczy się. Panie villager, o, bibliotekę nawet swoją ma, popatrz na to, chłopie! Ale nie ma niestety żadnego przejścia do sejfu, żadnego. Dobra, idziemy jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, mnie tu nic innego nie interesuje jak sejf. Dobra, tutaj... Jakieś kowadła, to nie wiem. E, tu jest jakieś tajne przejście do góry. Zabunkrowane. Czekajcie, zaraz to sprawdzimy, rozwalimy i wejdziemy po drabinkach do góry. Panie villager, co tu jest pod tą kopułą? Czekajcie, idziemy na górę, na górę, na górę. I... Nie, tu są jakieś mechanizmy, dobra, to tutaj nie. Idziemy dalej.
E, Sebek, Sebek, masz coś, masz coś?
No. E, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
A tam nic nie ma, tam gdzie ja byłem teraz, tutaj nic nie znajdziesz.
Ty, ale słuchaj, tego villagera żeśmy zgubili, także możemy, możemy ten, możemy szukać.
Sebek, tam nic nie ma, tu nic nie ma.
E, to dawaj, wyskoczymy może na dach czy coś.
Przez okno chcesz skoczyć, czy damy radę?
Wow, jest wysoko, nie skacz, nie skacz, nie skacz, jest wysoko.
Nie, na pewno pokaż, czekaj.
No.
E, no, trochę lipa.
Czekaj, tu jest skrzynia, dobra, a tutaj na górze co jest?
Na górze? Tutaj jeszcze nie byłem, tu na górze.
To jak mówisz, że tutaj nic nie ma, co ty gadasz?
No na tamtej wieży nic nie było, to jakieś mechanizmy są. Ej, złoto tu jest, ty, pa.
Gdzie? Gdzie? Złoto.
No bloki z złota tu są, ty, patrz tu.
Czekaj, czekaj, schodzę do ciebie, schodzę do ciebie.
Tam gdzie kowadła. Ej, gdzie, gdzie ty wlazłeś do góry?
Gdzie to masz?
E, no jestem tam, gdzie się spotkaliśmy, przy kowadłach.
Gdzie ty jesteś? No ty, no tutaj, halo, tu, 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 tu.
No ale patrz tutaj, tu jest złoto.
Jest złoto, przecież ja tu byłem.
No widzisz?
A, rzeczywiście dach jest złoty, nie widziałem.
No, tylko potrzebujemy kilof.
Dobra, ale słuchaj, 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 nie o to nam chodzi, my chcemy kasę ze skarbca. Dawaj, póki villager nas zgubił. <laughs> Villager pewnie się zastanawia, gdzie my jesteśmy, a my po jego zamku chodzimy, nie?
A to tutaj nic nie ma, tu patrzyłem.
Dobra. Jak nic nie ma, no idziemy na górę.
No dobra, no to chodź na górę, to ci pokażę.
<laughs> Idziemy, Alek mówi, że tu nic nie ma. Ja myślę, że tu jest skarbiec. Dobra, jeszcze wyżej.
No nie ma skarbca, jest pusto jak... E, nie wiem.
Skrzynia też jest pusta, ale złoty stół jest. Ej, weź ten złoty stół. Fajnie wygląda.
No to da radę tego wykopać, on ze złota, tak ciężko.
Ten blat. Dobra, ten blat możemy wziąć. Cyk, jeszcze tutaj i ty rozbij tamto, dobra. I elegancko, dobra, mamy zabrane. A tu jak rozbijemy? Ej, naprawdę wysoko ten villager tu sobie może wchodzić.
Ej, dawaj tu, dawaj tu, patrz, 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 tu możemy wejść.
Gdzie? Co tam jest? O, właśnie, Alek, dobra.
Ej,
Dobrze myślisz. Hopsa.
Dobra, tam coś w środku jest?
A jak wejdziemy tam?
Nie ma, widzisz coś? E, no tam jest...
Ty, ale jak na nas ten villager przyczai, nie? Że my sobie chodzimy tu po dachach, to on powie, że pomyśli, że my czegoś szukamy, że nie, że wiesz, oglądamy.
E, tam nie skapie się, do góry nigdy nie patrzy.
<laughs> Dobra, dobra, idę za Alkiem.
E,
Ale gdzie ty jesteś?
no tu jestem, tylko nie, w tym budynku on może mieć skarbiec.
Dobra, Alek, chodź, schodzimy, tu nie ma skarbca.
Tak? Jak, jak chcesz zejść?
Idziemy. No właśnie, to jest dobre pytanie. Widzisz gdzieś wodę na dole?
Ta, widzę, tu jest woda, patrz, tutaj.
Dobra, doskoczymy tam?
No powinniśmy!
O, <laughs> ale... O nie, Alek padł. Dobra, może mi się uda. Hop. Lecę, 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 lecę. Jest, udało mi się, ale fart. Okej, Alkowi się nie udało, ale ja jestem cały i zdrowy. Tylko jak mnie ten villager przyczai, że ja tu jestem, to będzie problem. Słuchajcie, spadliśmy do wody. Co tu jest? Tu jest jakieś przejście na dół. Tutaj jest coś zielonego. Jakby ze słońcem się łączy, czy co? A tutaj co mamy? Czekajcie. Tutaj, y, zamknijmy to, zejdźmy na dół. Tu są jakieś podziemia, piwnica, czy co w tym zamku jest? Y, jakaś lawa, wow. A tam? Tam są jakieś drzwi złote. Ej, dobra, jestem ciekaw, co tu jest. Idę, tylko Sebek nie wpadnij do lawy. Hopsa, uważaj, uwa... <gasps> To jest ten skarbiec! Mamy go! To jest on! Tak, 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 tak! Pełno złota, pełno złota, pełno złota i pełno kasy! Dobra, wydostaję się stąd, wydostaję się stąd, nie mogę tu sam być. Idę po Alka, idę po Alka, ale wyczekajcie, wezmę jeden stak kasy chociaż. Jeden stak, jeden stak, jeden stak, zabieramy, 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 zabieramy. Dobra, idziemy do Alka, idziemy po Alka, idziemy po Alka. Kasę muszę schować, okej. I jak gdyby nigdy nic, wychodzę stąd, żeby mnie ten villager tu czasem nie przyczaił. Szybko biegniemy, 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 wychodzimy, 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 wychodzimy. Idziemy po Alka. On się pewnie zrespił gdzieś na wiosce, ale już pewnie gdzieś tutaj jest w okolicy. Także wychodzimy, wychodzimy, tu otwórzmy, okej. Okay. Gdzie jest Alek? Gdzie jest Alek? Halo? E, ochroniarzu! O, bogaty villager. E, dzień dobry, proszę pana. E, mój ochroniarz, oglądając ten obiekt, e, gdzieś się zgubił. Nie wiem, gdzie on jest. Musimy go poszukać. E, pomoże mi pan? Tak, e, on gdzieś był na górze, na samej górze. Czy pan tam pójdzie po niego? Ja się rozejrzę tutaj na zewnątrz. O, super, villager poszedł. Alek! Alek!
Gdzie on, kurczę, jest? No, ja potrzebuję jego pomocy, znalazłem kasę, przymijałem się z villagerem, a Alka nie ma. Alek, Alek, gdzie jesteś?
Sebek, Sebek, tu jestem.
W końcu tyle czasu cię szukam, chłopie, drze się za tobą, patrz co ja mam, patrz, pa, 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 pa.
No co, ka ka zapłacił ci już?
Widzisz? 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 Nie, nie zapłacił, chłopie! Jak my mamy mu zapłacić?
Aha, to my mamy zapłacić faktycznie.
Słuchaj, plan jest taki. Kradniemy z jego skarbca wszystkie pieniądze i ty będziesz donosił mi tą kasę, ja ci pokażę, gdzie ona jest, bo ją znalazłem, a ja będę temu villagerowi płacił za ten zamek.
Okej, dobra, dobra. No okej, możemy tak zrobić, tylko pokaż, gdzie jest ten skarbiec.
Dobra, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, tędy, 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 tędy.
Dobra, dobra, biegnę, biegnę.
Ja ogólnie tego bogatego villagera wysłałem na samą górę, powiedziałem, że ty tam jesteś i że się zgubiłeś, a chodź za mną, ja ci pokażę skarbiec.
Aha.
Szybko, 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 szybko.
To dałeś szybciutko.
Słuchaj, do tej wody żeś nie doskoczył, nie? Ja zeskoczyłem.
No nie, nie doskoczyłem, no.
No, ja doskoczyłem i chłopie tu takie tajne zejście odkryłem. Dawaj, dawaj, dawaj za mną.
Dobra, dobra, idę, idę, idę.
Tylko zamknij klapę, zamknij klapę.
Zamknąć klapę, dobra, zamknąłem.
Tak. Uważaj na lawę, żeby nie wpaść, bo to jest zabezpieczenie właśnie.
Oho. Lawa, aha, gorąco tu jest, wow, laga miałem.
No, czekaj, otwieramy skarbiec i patrz na to. Pa na to.
Ja, ile złota.
Widzisz to? Widzisz to? A tutaj, a tutaj, a tutaj skrzynki, chłopie, pełne pieniędzy, pełne pieniędzy.
To jest grane.
Dobra, wiesz co? Zabieraj cały ekwipunek, cały ekwipunek, zabieraj, zabieraj, zabieraj.
Ty, ile kasy.
Idziemy, idziemy płacić do villagera za zamek, kupujemy ten zamek.
Dobra, ja to wszystko biorę, ty.
I słuchaj, jak on będzie chciał później odebrać swoje rzeczy, te pieniądze i to wszystko, nie?
No, dobra, czekaj, ja to już biorę, biorę wszystko.
To my mu nie damy tutaj wejść, bo my kupiliśmy już ten obiekt, co nie?
No. Ej, no tak, i faktycznie, ty, mądre to.
Dobra, Alek, bie Alek, bierz kasę i ja idę na górę i zaczynam mu płacić. Tylko czekajcie, niech ja wyjdę sobie, okej, i idę do zamku.
Dobra.
A ty mi donoś cały czas kasę.
O.
Donoś mi cały czas kasę, nie?
No okej, to ja już mam pieniądze ze sobą, to jak się skończą, to pójdę dalej.
Dobra. E, halo, o, dzień dobry, dzień dobry, pana szukałem. O, przepraszam, nie chciałem. E, proszę pana, mam pieniądze, obiekt mi się jak najbardziej podoba, mój ochroniarz ma całą resztę, wyrzucę panu kasę, proszę wziąć tą kasę dla siebie, tutaj daję, daję, daję.
Dzień dobry, dzień dobry. Tak. To ja tobie rzucam.
Ochroniarz, wyrzucaj, nie mi, tylko jemu, nie mi, tylko jemu.
A, myślałem, że mam tobie dawać, a ty jemu. No.
Nie, a co ja jestem, jakaś przekładka?
To trzymaj. <laughs> Nie wiem.
Dawaj, wyrzucaj, wyrzucaj, wyrzucaj. A jak mu szybko to wyrzucać? Na Q, czy jak to się robiło?
Trzymaj. No ja mam kontrol Q.
Dobra, kontrol Q, czekajcie, ja to spróbuję, kontrol Q. O, teraz elegancko idzie, czekajcie. O, cyk, cyk. Ej, ale co tak wolno idzie?
No nie wiem, może masz wolne palce czy coś.
Nie wiem. Ej, no wyrzucaj się, wyrzucaj się, wyrzucaj się.
To ja idę po, ej, iść po resztę, po resztę iść.
Tak, idź po resztę, idź po resztę, Alek.
Dobra, dobra. To ja biegnę.
E, dobra, panie villagerze, to naprawdę dużo pieniędzy jest i, i naprawdę nie wiem, jak, jak, jak ja mam tutaj to panu wyrzucać, bo to chwilę potrwa. E, dobra, mój ochroniarz będzie cały czas donosił mu te pieniądze. Ochroniarze cały czas stoją. Proszę pana, jak ja już wezmę wszystko, dobra, to na razie zostawmy. Jak ja już wezmę wszystkie, wszy, cały zamek, nie? To pan tu nie masz wstępu, rozumiesz pan? Samolot, yy, samochody, wszystko jest moje.
Ochroniarze też zostają, oni będą pilnować mojego zamku. Rozumie pan? A pan niech sobie, nie wiem, willę drugą postawi, ja panu daję kasę, mój ochroniarz zaraz przyniesie całą resztę, bo jest tego naprawdę dużo, ale proszę się nie martwić, mi się obiekt jak najbardziej podoba, wszystko jest z nim w porządku, także e, my dobijamy interesu, a wy, widzowie, możecie wbić na mój drugi kanał, jak i na mojego Instagramka. Wszystkie linki macie zresztą w opisie. Sebek Król wygrał razem z Alkiem, z moim ochroniarzem, daliśmy radę, plan doskonały, także e, dokładnie, Alek, słuchaj, idź temu e, panu dawaj kasę, a ja z widzami się pożegnam.
Wygraliśmy, tak? Idę upłacić.
Słuchajcie, widzowie, udało się, od jutra zaczynamy nagrywać w tym oto pałacu. To jest mój nowy dom, także witajcie, widzowie, i żegnajcie, widzimy się jutro. Także trzymajcie się na razie, cześć!